Słuchajcie, nie wierzę, że to mówię, ale w końcu się doczekaliśmy. Oficjalna zapowiedź Kindergarten 3. Tak, sorry, ten film będzie chaotyczny, dosłownie wszedłem do domu z jakieś 5 minut temu. Jestem totalnie przepocony, ale mówię, muszę nagrać film, bo dostaję mnóstwo komentarzy. Flothar, czy wiesz, że zapowiedzieli Kindergarten 3? I powiem wam tak, jak dostałem pierwszą taką wiadomość, to ja mówię, no jasne, na pewno zapowiedzieli, obserwuję w miarę, obserwuję temat. Oczywiście teraz jest seria z Kindergarten 2, ona jest już cała nagrana, muszę ją tylko zmontować i przemontować ostatni odcinek, bo tam mówiłem o właśnie przyszłości Kindergarten, że nic nie wiadomo, a to się troszeczkę zmieniło. Codziennie będą odcinki, raczej będą codziennie odcinki właśnie z Kindergarten. Będą 2 dni, czyli dwa odcinki w jeden odcinek, żeby był po prostu dłuższy, po 50 minut, nieważne. Przyszliście tutaj zobaczyć zapowiedź Kindergarten 3 i właśnie okazuje się, że coś takiego jest. Nie oglądałem tego trailera specjalnie i właśnie jeden z widzów mi napisał, że wyszło to Kindergarten 3, że jest tam zapowiedź, a ja mówię, tak, jasne, wielokrotnie dostaję informację, Flothar, jest update w Blox Frucie albo czymś takim i okazuje się, że tego nie ma. Także wziąłem to z przymrużeniem oka, ale wpisałem Kindergarten 3 i pokazał mi się ten post 14 godzin temu. Mówię, nie, to jest niemożliwe. I mówię, wchodzę do domu, od razu nagrywam po prostu i mamy ten trailer. No i z tego co widzę, ma tutaj 2 minuty, także zobaczmy, jak to wygląda. Kindergarten 3, ogłoszenie, o, i mamy środę, no to bardzo fajnie, dobra. Ojejku, ale się stęskniłem. Nawet nie wiecie, jak bardzo czekałem na jakiekolwiek wieści na temat Kindergarten 3. Minęły bodajże 4 lata od wypuszczenia dwójki. Teraz, jeżeli osoby są, które nie oglądały tej serii, to idealny jest moment, żeby sobie nadrobić zarówno jedynkę, jak i dwójkę, bo dwójka właśnie jest nagrywana, a jedynkę dosłownie, nie wiem, 2, 3, 4 tygodnie temu po prostu skończyłem nagrywać. Mega fajne gry, dużo czarnego humoru. Dobra, oglądajmy, zobaczmy razem. O, nowa szkoła! Czekaj, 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 mamy... Okej, wiecie co, dobra, nie będę zatrzymywał. <laughs> Nie będę zatrzymywał. Obejrzyjmy sobie tak, jak jest, ale już widzę, że... Okej, co się stało Montiemu? Czemu on tak jakoś wygląda dziwnie i ma jakby sukienkę? Wow, dużo rzeczy jest. O, gdzie mamy nowych, znaczy gdzie poznajemy nowych przyjaciół. Mam na imię Emi, witajcie w moim ogrodzie. Uważajcie na swoje kroki, nie chcemy, aby warzywa zostały zranione. Sorry, tutaj też będzie moje tragiczne tłumaczenie. Ty, ciekaw jestem, jaki będzie sekret. W każdym kindergarten jest jakiś sekret. W ogóle te ściany, przepraszam, ale ja muszę zwrócić uwagę. Zobaczcie na te ściany, one są jakieś poplamione. Tutaj mamy jakąś scenę. Mamy nowych uczniów. Okej, to jest braciak jeden, a drugiego braciaka nie ma. Okej, tu mamy Karlę, to jesteśmy my. Tutaj mamy, dobra, kojarzę postacie. Dobra. Mamy nowych przyjaciół. O, nie bój się, Linda. Ojejku, co się stało woźnemu? O, <laughs> tu mamy aligatora. Dobra, teraz zauważyłem, że jest... Ojejku, już będzie fajna misja, gdzie wrzucamy jakiegoś gościa do właśnie tego stawu z aligatorem. Tu są warzywka. O, kim jest Linda? Czekaj, a może Linda to jest Monty?
Bo Monty inaczej wygląda. O, gdzie nauczymy się nowych rzeczy. O, mamy nowego woźnego i pani Applegate z dużymi umiejętnościami oczywiście uczenia też jest. Okej, tutaj na dialogach się nie będę za bardzo skupiał, bo w sumie to nie ma znaczenia. Tutaj mamy te warzywka, czyli my jesteśmy w ogrodzie. Okej, mamy bibliotekę w końcu. O, jakaś, no dobra, tutaj Romeo i Julia, nie mogę się doczekać. W ogóle moja postać dziwnie wygląda, bardzo dziwnie wygląda, tak zauważyłem. Czemu on nie ma cały czas ręki? I czemu Nugget, Jezu, biedny Nugget, ja aż wezmę, przestawię kamerkę, ale zobacz na to, co się dzieje z Nuggetem. To jest jakaś trująca substancja. I oczywiście mamy ten schemat dobrze znany, czyli każde jabłko sygnalizuje. Po co ja w ogóle to tłumaczę? Dobra, zamknij mordę i pokaż, co tam dalej jest. O, <laughs> mamy... Już mi się podoba pani ten, jak ona, pielęgniarka z szlugiem w mordzie. O, i będą jakieś kłopoty. Ja! O nie, czemu rzuciliśmy tej dziewczynce? Nie wiem, jak ona się nazywa. O, i mamy rybkę. Obstałem, że to będzie pirania, która nas zje. Sorry, tutaj będzie dużo gdybania, dużo rozkminiania. Raczej nie będę robił filmu typu o 10 szczegółów, które przegapiłeś w trailerze Kindergarten 3. O, <laughs> tego właśnie mi brakowało. Więc ja tylko rzucam sobie, wiecie, tutaj okiem, jak będzie trójeczka, to wtedy... Ty, to przepraszam, to jest pani Applegate? Znaczy, wygląda jak pani Applegate. Ma bardzo podobne... No, bardzo podobnie wygląda, tak? O, nowy woźny i nowe problemy. Oj, w ogóle tu są drzwi takie smutne, a tu są drzwi takie pokolorowane, dziwne. W ogóle ta szkoła dziwnie wygląda. Kindergarten 3 będzie data premiery, czy nie będzie daty premiery? Nie mamy daty premiery. Coming soon. Dobra, ja mam tutaj odpalonego, mogę wam pokazać. Tutaj mamy właśnie odpalonego tego Steama i specjalnie sobie nie rzucałem na to okiem. Potwory, o! Bugs and we don't afraid when monster attack, czyli potwory będą jakieś atakowały. No, czyli znowu najprawdopodobniej coś pod szkołą będzie, bo to jest taki klasyk już. To jest moja sypialnia, tego nie było na trailerze pokazanego. Wygląda całkiem Tak, czekaj, czy to jest moja sypialnia? Bo to wygląda naprawdę dziwnie. Tu masz jakiegoś switcha albo coś takiego, jakiś dywanik, łóżko takie niezaścielone. Okej, to jest poniżające. Easily the second worst day of my life. Okej, drugi najgorszy dzień. Pierwszy pewnie było, jak ten woźny mu... No, zranił go. You died. O, okej. Bup. <laughs> Aha, czyli podszedłeś do aligatora i zrobiłeś na nosie bup i ten aligator ciebie zjadł. No dobra, to czarny humor, czarna komedia, fikcja interaktywna. No to jest idealne po prostu ogłoszenie. Austin, o, mamy nowe postacie. Austin, Amy, Davy, Alice, pielęgniarka, pani Lovelet i Regis. Okej, to są nowe postacie, które po prostu doszły. Davy, Alice. Szczerze myślałem, że będą... A, dobra, nie będę mówił, ale myślałem, że będą inne postacie, okej? Bo może są osoby, które nie oglądały Kindergarten 2 u mnie i dopiero teraz sobie nadrabiają.
Także bardzo fajnie, że coś takiego jest. I jeszcze pokażę wam fajnego tipa. Jest taka strona SteamDB, gdzie możemy sobie mniej więcej sprawdzać, kiedy dana gra została zaktualizowana, bo często jest tak, że są tworzone jakieś prywatne buildy i na przykład autor pracuje nad jakąś gierką i możemy sobie to tutaj zobaczyć, na przykład update, czyli możemy zobaczyć, że strona ta, o, 6 miesięcy temu, widzicie, 6 miesięcy temu już ta stronka została coś tam założone, coś tam było zmieniane, pyk. I dopiero 15 godzin temu wszystkie rzeczy zostały tutaj dodane. Ja tak śledzę w ten sposób i wiem, czy na przykład update do DI się właśnie, czy wychodzi za niedługo, czy nie, bo są różne buildy jakieś do testowania i tak dalej i jak widzisz na przykład, że aktualizują build co parę godzin dosłownie, no to wtedy wiesz, że update się zbliża. Dobra, czekamy na Kindergarten 3, dajcie znać, jak się zapatrujecie, na pewno pojawi się z tego seria. Miałem dopiero pokazać i powiedzieć o tym Kindergarten 3 za jakieś 4 dni, coś takiego, jak będzie ostatni odcinek właśnie Kindergarten 2 i tam dograć po prostu tą końcówkę, ale dostaję naprawdę tak dużo wiadomości pod każdym filmem. Flothar Kindergarten 3, to mówię, dobra, siadam, po prostu nagrywam i wiem, że mówiłem, że nie będę się przyglądał na to, co jest dokładnie w tym trailerze, tylko taki, wiecie, ja chciałem rzut oka zrobić ogólny, ale sobie tak po prostu zacząłem przeklikiwać i no są, powiem wam, że bardzo porąbane rzeczy, na przykład o tutaj w tym miejscu, zobaczcie, to mi wygląda jak jakaś zapadnia, że na przykład coś będzie nie tak. W ogóle nasz główny bohater ma zieloną twarz. Nie wiem, czy tak to powinno być. Na pewno z tym mieczem, który mamy tutaj, będzie związana jakaś misja, że nie wiem, będziesz musiał kogoś zabić, a jeżeli mowa już o zabijaniu, to zobaczcie na tą głowę. Ja w ogóle wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, bo starałem się patrzeć na ten trailer, ale nic nie zauważyć kompletnie. Pewnie byście mi popisali. Flothar w 27 sekundzie trailera masz tego potwora i wbitą głowę, więc oni wiedzą dokładnie, że są te potwory. Może w końcu będzie jakaś taka finałowa walka. Tutaj w ogóle jest worek z... No właśnie, pytanie, czy to jest po prostu ten potwór, czy coś takiego. I zdałem sobie sprawę, że przecież w trailerze mamy pokazane rzeczy, które chce autor nam pokazać, więc raczej nic takiego złego się, znaczy nie zostanie nic zaspoilerowanego. O, tutaj mamy świnkę morską, chomika? Nie wiem dokładnie, co to jest, ale Rita Book, nie wiem, zastanawiam się, jaka misja będzie związana właśnie z tym, z tą miejscówką. Jeszcze sobie tak przeklikuję. No tutaj mamy tą dziwną substancję, w której Nugget ma pomysł, czekaj, Nugget new goo friend should eat the goo. <laughs> O nie, dobra, czekam na tą misję. Będziemy zjadali jakąś dziwną, trującą substancję. No, to jest to. To jest to, co chciałem zobaczyć tutaj. Kurde. Jak powiem wam, że nagrywałem ostatni odcinek Kindergarten 2, to bardzo było mi smutno. Ja pewnie to tam utnę, nie będę tego zostawiał, ale było mi smutno, że już nie powrócimy po prostu do tej gry, bo tam przez 5 lat nie było żadnych informacji, a tutaj no dostajesz po prostu taką informację w momencie, kiedy dosłownie chciałeś sobie przypomnieć te gry, bo wiesz, jakie one są dobre.
To jest, no nie wiem, taki zbieg okoliczności, bo teraz pewnie jakbym dostał tą informację i na przykład bym nie nagrywał tej serii, to teraz bym usiadł może jutro, pojutrze i powiedział, słuchajcie, zapowiedzieli Kindergarten 3, przypominamy sobie obie części. A tak to już tak naprawdę mam to zrobione, jestem na świeżutko po zakończeniu tych. Aha, tutaj mamy różnego rodzaju stoliki. Ty w ogóle ta kafeteria, czekajcie, czy to jest stołówka? Nie wiem, ta szkoła wygląda jak najgorsza szkoła, jaką mogliśmy po prostu sobie wyobrazić. Tragedia, naprawdę, tragedia. Tutaj I love health, zakaz palenia, aha, zakaz palenia papierosów. Dobra, rozumiem, o co chodzi. I czemu on cały czas jest zielony? U mnie ma taki zielonkawy odcień twarzy. O, did you eat that nasty goo? A, okej, no <laughs> mamy napisane dlaczego. Jakbym czytał dialogi, to tak by było. Jeszcze sobie rzucę ostatni raz no, na tym. A, rzuciliśmy, okej, tutaj. Czy coś mamy jeszcze takiego dziwnego, specjalnego? Zastanawiam się, co się z Montym stało, bo on musi w jakimś może gorsecie chodzić albo coś takiego. Take the fish? Nie, nie wyciągaj ryby. Stary, nie wyciągaj ryby. Teraz <laughs> w ogóle... Zobacz, Nugget ma totalnie wysrane. Znalazł fajną substancję i się po prostu w nie bawi. O, co się tobie stało? Obstawiam, że stracił tą rękę w wyniku aligatora. Dobra, słuchajcie, ja kończę ten film, bo to miała być krótka zapowiedź, ale tu zacząłem, nie wiem, czuję się, jakbym streama prowadził po prostu, że totalna luźna gadka i tak dalej. Kindergarten 3 będzie, nie wiem kiedy, jak będzie data premiery, to wtedy na pewno pojawi się seria, także obejrzyjcie jedynkę, przypomnijcie sobie dwójkę i widzimy się w trójce. Miłego i miłej majówki też wam życzę.